Guess that's what I get for leaning into the best friend. Now I've got one more ex and two less hands here for holding. Ignored all of my reasons for running far from my feelings. Now I'm down on my knees and watching you as you're leaving. I hear you say goodbye, and I say I'm fine. But really, if I'm honest with myself, I'm a mess, total wreck. Thinking I might need some help, 'cause I never change, always getting in my own way. Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh, I'll take the blame for making you hate my name. Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh. Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh. Thought I learned my lesson, that love does not equal tension. Turns out I'm still the same kid, falling hard for affection. And it hurts so bad when it's over, when we both wake up and we're sober. But got that first little moment, feeling you leaning closer. Hear you say goodbye, and I say I'm fine. But really, if I'm honest with myself, I'm a mess, total wreck. Thinking I might need some help, 'cause I never change, always getting in my own way. Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh, I'll take the blame for making you hate my name. Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh. Oh, look at this mess I've made. Look at this mess I've made. Oh.
I teraz czekamy 3 minuty, aż sobie olej obcieknie i za chwilkę będziemy sprawdzać prawidłowo poziom oleju po ustawieniu motocykla do pionu. Tak jest w tym modelu. No i sprawdzamy. W tym modelu trzeba odczekać 15 minut, żeby się silnik rozgrzał. Potem stawiamy motocykl na 30 sekund do pionu. Kładziemy go na kosie na 10 sekund, kiedy jeszcze silnik pracuje. Po 10 sekundach gasimy. Oczekujemy 3 minuty. Pionujemy motocykl i wtedy możemy sprawdzać miarką, czy poziom oleju jest ok. Jest tak tylko w wersjach europejskich. W przypadku M109R inaczej się sprawdza olej. To może kiedyś powiem, bo teraz to tak średnio mi się to pamięta. A zobaczmy, jak to będzie. Dotykamy bagnetem tylko korkiem gwintu i wyjmujemy. O, złapało troszkę ostrości. No, chyba jest deczko mało, można by kapkę dolać ze 100 ml, bo wlałem tak 3,5, a powinno wejść przy wymianie 3600. Seteczkę trzeba dolać i będzie w sam raz. No, nie chcę złapać ostrości, ale krople chyba widać. No, ścieka coraz bardziej. Także może nawet chyba będzie ok. Jeszcze raz spróbujemy. Nie, no tą setkę trzeba wlać. Jeszcze wejdzie. Pamiętajcie, że w europejskiej wersji inaczej sprawdza się poziom oleju. To jest właśnie ten taniec z pionowaniem motocykla, z kładzeniem na kosie, odczekaniem 10 sekund na kosie i potem odczekaniem 3 minut. Także to jest zupełnie inaczej niż w wersji amerykańskiej. No, powodzenia w każdym razie i do zobaczenia w następnym filmie.